Ej, zobacz! Coś tu się będzie działo!
Hej wy! Co to za zgromadzenie? Nie zakuwacie dzisiaj? Przecież w poniedziałek pewnie macie jakiś sprawdzian. A wy zawsze chcecie umieć wszystko najlepiej. Prymusy.
W poniedziałek nas tutaj nie będzie.
Jak to was nie będzie?
A tak, w poniedziałek jest dzień wolny.
Wolny na początku tygodnia.
Spójrzcie w kalendarz, 11 listopada zaznaczony jest na czerwono.
No tak, ale dlaczego?
Widzę, że macie pały z historii. 11 listopada po 123 latach niewoli Polska odzyskała niepodległość.
Zaraz, zaraz! To znaczy, że Przeczek ktoś ją więził?
Myślę, że dowiecie się tego, jeżeli zostaniecie z nami i uważnie posłuchacie. Może przy okazji się czegoś nauczycie.
Dzień dobry, klaso. Dziś opowiem Wam o wydarzeniach, które doprowadziły do upadku Polski. Jak dobrze wiecie, w poniedziałek obchodzić będziemy Święto Niepodległości. Ale nie zawsze nasz kraj był wolny. W 1772 roku niektóre ziemie Polski zostały przyłączone do Prus, Rosji i Austrii. Był to tak zwany pierwszy rozbiór Polski. Drugi rozbiór Polski miał miejsce w 1793 roku. Polacy nie pogodzili się jednak z losem kraju. W 1794 roku wybuchło powstanie przeciw zaborcom. Jego naczelnikiem był Tadeusz Kościuszko. Do walki przed jego przywództwem stanęli też chłopi, których nazywano kosynierami. Mimo odwagi i poświęcenia wielu Polaków, powstanie upadło. W 1795 roku Austria, Rosja i Prusy dokonały trzeciego, ostatniego rozbioru Polski. Polacy jednak nadal wierzyli, że ich kraj się odrodzi. Żył przecież w ich sercach, choć nie było go na mapie Europy. We Włoszech Jan Henryk Dąbrowski utworzył polskie legiony, które walczyły u boku Napoleona. To dzięki postawie legionistów utworzono wkrótce Księstwo Warszawskie, zalążek państwa polskiego. 29 listopada 1830 roku w Warszawie wybuchło powstanie zwane później listopadowym. Nasi rodacy dowiedli swej odwagi m.in. w bitwach pod Olszyną Grochowską i pod Stoczkiem. Niestety nie udało się pokonać wroga. Za udział w walce groziły okrutne kary. Uczestników wywożono na Sybir. Z Polski musieli wtedy wyjechać Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki, Fryderyk Chopin i wielu innych. W kraju zapanował smutek. Zaborcy bezwzględnie tępili wszelkie przejawy polskości. Na terenie zaboru rosyjskiego nasilono akcję wynaradawiania, rusyfikację. Wszystko to w styczniu 1863 roku doprowadziło do kolejnego zrywu narodowego. Stoczono wiele otwartych bitew i potyczek partyzanckich.
Rozszumiały się wierzby.
Płaczące. Rozpłakała się dziewczyna w głos, od łez oczy podniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los.
Błoto, deszcz czy słoneczna spiekota, wszędzie słychać miarowy, równy krok. Maszeruje ta leśna piechota, na ustach śpiew, spokojna twarz, pogodny wzrok.
Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Kropli ostatniej kropli żył, bronić będziemy aż się rozpadnie w kropli pył, krzyżacka zawierucha. Niechaj na ręce wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam krwawił. Orężny stanie kupiec nasz, król będzie nam wychwalił. Wtedy zacznie złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Osamotnieni, a z nami był nasz drogi wóz. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy, na życia los, na stos, na stos. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy, na życia los, na stos, na stos. Cóżeż ty za pani, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeż ty za pani? Wojenko, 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 cóżeż ty za pani? I za poleciało, zakochane czyjeś serce. Żołnierz drogą maszerował, na serduszko się uczaił i do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może także jest w piosence zakochane twoje serce, może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może żołnierz na wojenkę, choć z góry lasy, pola i do świętu pod rękę. Taka jest żołnierska dola. I choć to miły wielce, uległszy do ataku, żołnierz miał się po plecaku, miał w zapasie drugie serce. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam Witamy Państwa w programie Wczoraj i Dziś. Naszym gościem będzie człowiek, który odegrał ogromną rolę w tworzeniu państwa polskiego po I wojnie światowej. Zapraszamy do nas marszałka Józefa Piłsudskiego.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Dzień dobry. Może na początek opowiedziałby pan trochę o sobie.
Urodziłem się 5 grudnia 1867 roku w Zułowie. Byłem naczelnikiem państwa, wodzem Armii Polskiej i marszałkiem. W młodości znany byłem pod pseudonimami Wiktor i Mieczysław, a później komendant, Dziadek i Ziuk. W 1885 zdałem maturę. Z historii otrzymałem czwórkę, z geografii piątkę, natomiast najsłabiej wypadłem na językach obcych. Później udałem się na studia do Charkowa. Niestety 2 lata później zostałem aresztowany i zesłany w głąb Rosji.
Niech nam pan opowie, co takiego wydarzyło się 18 listopada 1918 roku.
11 listopada została przekazana mi kontrola nad wojskiem. Nikt wtedy nie przypuszczał, że dzień ten stanie się symbolem odzyskania przez Polskę niepodległości. Pomyśleć, że naszego kraju nie było na mapach Europy przez 123 lata.
Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.